Dzień dobry. No właśnie byłem w sklepie. Kupiłem zakupy. Kupiłem chleb, ciasto. Kupiłem. Mięso kupiłem też. O, 3 łódka z rożna. No i przyszedłem. No i chcę wam powiedzieć to, że po prostu już tutaj, a chcę powiedzieć, że po prostu znów odwiedził dzielnicowy całe te wszystko i po prostu sam zobaczył, że po prostu ja normalnie wyglądam, normalnie wypowiadam się, nic się nie dzieje, ale ogółem za tego maila do niego non stop piszą do pana dzielnicowego i po prostu był z tego powodu zły, całe te wszystko, że po prostu powiedział, że proszę z nim nie nagrywać niczego. I po prostu, no to widzicie, a wy wypisujecie, żeby pisać. Sam dzielnicowy powiedział, że ta osoba jest bezdomna, całe te, a tak po prostu sobie pije, takie po prostu rzeczy wyrabia i po prostu też pismo z gminy przyszło, żeby sprawdzić całe te wszystko i sam powiedział, że jest wszystko ogółem w porządku. Powiedział, mogę nagrywać tylko po prostu kulturalne filmy, a i po prostu nikogo takiego nie zapraszać. No to widzicie, jak to się ogółem dzieje. Ta osoba popsuła wizerunek tego domu, jak to się mówi. I temu ludzie są na to wszystko ogółem źli. Ja powiedziałem, że nie będę z nim nic nagrywał, a tak samo jak uszkodzony był, on dzwoni, całe to wszystko, on wciska się ogółem na chama. Żeby, a jakim to jest prawem? Powiedziałem, z nim nic nagrywać nie będę i to zakończyłem. Stop, powiedziałem. I to właśnie chcę wam przekazać taką wiadomość. No, miłego dnia. Od znów duszno jest, nie wiadomo, znów może wieczorem padać deszcz. No, na razie.